Widzowie, jestem Blefux i dzisiaj gramy kolejną rundę w Brawl Stars. Tak jak już pewnie słyszeliście w poprzednim odcinku, chcę grać tylko postacią Shelly, by zdobyć wszystkie inne postacie. To jest praktycznie niemożliwe, ale możemy tego dokonać. Będą na moim kanale pojawiać się również filmiki z Minecrafta, na przykład dzisiaj chcę coś nagrać z CraftCube'a na boksie albo z Lifestyle'a na Axelcraft. Kurczę, co to był za ten zadymiarz? Dawno nie grałem w Brawl Stars tego w ogóle, więc ja nie wiem nawet, jacy są nowi zadymiarze i na czym oni polegają, także głównie filmiki będą z Minecrafta. Nawet live'y będą z Minecrafta. Ale niestety w ogóle nick Blefux był zajęty, dlatego mam Szymonek Assassino. Nie pytajcie, skąd się wzięła nazwa. Nie, mam mało HP, mam mało HP. O kur... Mam mało HP. No proszę. Czekajcie, a jak użyję tego, to co? Jak użyję tego odległościowego, to co? Kurde, bym tam tego prawie rąbnął. Aha, nie mogę użyć. Trzech zadymiarzy, to dobrze, to dobrze. Zaraz chyba super, super, o kuźwa. O kuźwa. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to było? Nita, czy ktoś pokona ośmiobita? Pamiętacie te piosenki Shelly, Rosa, może Nita? Kto pokona ośmiobita? Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze. O pucharkach ciągle marzę. Shelly, Rosa, może Nita. Kto pokona ośmiobita? W ogóle pamiętacie, jak był Buzz Astral w tym? W Brawl Stars, co każdy nim grał i to był taki mega w ogóle powalony zadymiarz? O, właśnie tu idzie, ale to nie jest, to jest chyba ten. To jest chyba Surge przebrany. O kur... Co to jest? Co to jest? Co to jest? No cię robi na kita, kuźwa. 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 No nie! Aha, dobra, idziemy odebrać w ogóle nagrody jakieś. Nie kliknąłem zagraj ponownie, jak ja głupi jestem, nie. Dobra, teraz musi być przynajmniej drugie miejsce. Nie ma innej opcji. Nie no, szczerze? Nie ma żadnych takich trudnych Zadymiarzy. Dobra, już ten najtrudniejszy już poszedł. Dobra, dobra, jak oni lecą, w ogóle nie. Dobra, ci najtrudniejsi zadymiarze to sobie już poodpadali. Kolejny trudny odpadł, bo ja z Nitą mam problemy czasami. Głównie to problemy mam, jak mnie na przykład ten jakiś taki ciężki zadymiarz dojedzie, czyli ten jakiś Frank albo coś takiego. Wtedy mogę mieć problemy z szelką, chyba że mam super atak. W ogóle Nita mnie przed chwilą właśnie we wcześniejszej chyba walce dojechała. Z kim będę walczył? Z kim będę walczył? Uff. O, ja z Leonem. Z Leosiem! Jąk Leosia, dobra, nie mam szans. Mówiłem, że nie będę miał szans. O, klasa 10. Klasa to jest za puchar. Chyba. Pamiętam. <laughs> Nie pamiętam. Dobra. W ogóle sorry za taką jakość obrazu i w ogóle, ale... No ja dopiero zaczynam z YouTube'em. Już wbiłem. Jakieś nowe wydarzenia są. Mamy karnet, coś z karnetu. O! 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 O, dobra! Co to dropło? Co dropło? Proszę, zadymiarz, proszę, zadymiarz, tak to jest zadymiarz. To jest Mandy tamta, czy jak ona się tam nazywała? No, ło! Dobra! Dobra! Lecimy, widzowie, co to jest? Nie gadaj. Nie. Serio? Wy se jaja robicie. Nie. Co jest? Coś ośmiobitowe, to myślałem, że to jest Pearl. W ogóle, co to było? Dobra, zarobiście, nie? Lecimy, widzowie, lecimy, gdzie jest to za darmo? Nie, to było piękne, to było piękne, nie? Mityczny stardropik. Serio? Gemy są takie drogie w ogóle? Jopidi. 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 Gemy są takie drogie? Kurwa, 30 gemów kosztuje 6 zł prawie. Czekaj, to... Kurwa, nie, jakie drogie to jest. To za 300 Nie, kurwa. Se jaja robicie za niecały 1000 monet. Dobra, za 2000 monet trzeba zapłacić... Dobra, nie, to jest chore, nie? Jest chore. Jest chore.
Shelly, Rosa, może Nita, to bo... O, właśnie. Ej, Edgara mogę odebrać, dobra. Mamy kolejny procent do tego. Zdobycia wszystkich zadymiarzy. W ogóle Edgar to jest mój ulubiony zadymiarz. A żal nim nie zagrać teraz, patrzcie. Patrzcie, ile mam już zadymiarzy w ogóle, a wczoraj zrobiłem konto. W ogóle Szelkę sobie chcę wymaksować na maksa. Wymaksować na maksa, nie? Chcę jej superat, w sensie ten, jak to się nazywa? Nie hiperdoładowanie, no jak to się nazywało? Jak to się nazywało? W ogóle dziwne, że jeszcze nie dostałem na przykład zadymiarza El Primo, bo on zawsze był... No to fajnie, że Co? Za darmo wyposażenie? Ej. Dobra, wezmę sobie taką tarczę jakąś. W sensie wszystkie są fajne, ale... Tarczę wezmę. Dobra. Dobra, jeszcze jedną mogę ulepszyć. Co? Ej, ulepsz się, no ja będę no ulepsz. Gwiezdne moce. Co to są gwiezdne moce? Serio takie coś było? Serio takie coś było? Aha. Aha. Szczerze, to by było mocne. Dobra, w ogóle musimy wbić na niej 36 rangę. Albo 37 XD. No szczerze, jak mamy wszystkich zadymiarzy wbić, to 37 by się przydała. El Primos! Un poco loco. W ogóle ja wymyśliłem, że na live'ie na 50 subów na Axelu będę dla was robił jakieś takie rzeczy za donate, na przykład, nie wiem, za 2 złote odpalam kamerkę, będę miał na przykład kominiarkę na mordzie i będę tańczył makarenę. Bo nie wiem, w ogóle chcę zrobić, że ja za donate'a 10 złotych pokazuję twarz na ułamek sekundy. Aha. Od kiedy się od kaktusów deda, what? What?
Dobra, nie, dobra, nieważne. Które jest w... Dobra. To chyba to na koniec dzisiaj będzie drugi odcinek, ale nie chcę, żeby on jakoś długo trwały, więc cześć! Cześć!